Siemanko towarzysze! Dzisiaj mamy kolejny odcinek ze szkolenia i to już chyba ostatni dzień ze szkolenia. Więc przechodzimy, podobno mamy teraz zobaczyć, czego się nauczyliśmy, więc znowu nas tutaj jakoś kurde dziwnie postawiło, więc spokojnie, my tutaj zaro będziemy tutaj trzepać kontrabandę. No dobra. Dawaj. Pierwsza fura. Trochę się nauczyliśmy, więc musimy sobie zobaczyć pierw, co tu jest. List przewozowy. No dobra, to już znamy, a tutaj przemytnik. Podejrzewamy, że kierowca, który wczoraj nie zatrzymał się do kontroli, będzie próbował przekroczyć granicę. Część numeru rejestracyjnego 22QK. Teraz już chyba bez jakiejś większej pomocy to wszystko będzie. Więc będziemy musieli...
A ja prebujet ilio predom jatu.
A co tutaj jest? Czy masz coś na wymianę? Ty, potrzebuję kilku rzeczy. O co tu chodzi? To coś nowego. Drobny handel. Niektórzy przyjezdni będą chcieli z tobą handlować. W państwie komunistycznym towar pierwszej potrzeby często dostępny jest jedynie na czarnym rynku. Drobny handel może być dla ciebie okazją na dodatkowy zarobek. Cena towaru w twoim inwentarzu to cena, za którą kupiłeś dany przedmiot. Przed sprzedażą możesz łatwo sprawdzić, czy twoja transakcja będzie opłacana. O, paczka cygaretów. 12 dolarów, czyli plus a bag of potato. No tutaj byśmy stracili. W każdej chwili możesz sprzedać nadmiar towarów u barmana w zajeździe pod pijanym niedźwiedziem. Okej. Co on tutaj sprzedaje, tak? My możemy mu sprzedać, a broń mu nie sprzedamy. Paczkę papierosów. A on proszek do prania. Sprzedaje to, a kupuje co? Papier toaletowy i paczkę fajek. No to sprzedajmy mu paczkę fajek, bo my nie palimy. Poszła. Nic więcej z moich przedmiotów nie kupuję, a sprzedaję proszek do prania. No to naj. I to wystarczy, towarzyszu.
Atman, eto rawna riadocha.
Super, teraz poproszę o dokumenty, dziadu ty.
Atmatur.
Pokaż, podobny? No zarost podobny, dobra, widzę, że coś przewozisz, ale na początek sprawdzamy oczywiście imię i nazwisko. Galib Angalujew. Zgadza się, dobra, data ważności 18 marzec. Data ważności już się nie zgadza, kolego ty mój. Więc data ważności WEK. Zdjęcie się zgadzało, list przewozowy, no to za chwilę zobaczymy. No dobra, i tak cię już nie wpuszczę, no ale my chcemy mieć perfekcyjną kontrolę. Więc idziemy zobaczyć, co ten nasz kolega ma na pace. No dobra, teraz pamiętam, to się jakoś... O, muszę wyjąć ten towar, widzę. Tylko czym to się robiło? C. Dobra, wypakuj.
Madre ilio asta.
Wypakuj. My tutaj szybko, chłopie. My nie mamy czasu. Czy ty coś tu jeszcze nie ukrywasz, skoro... Mam nadzieję, że tym razem się gra nie zbaguje. My sobie od razu przy okazji prześwietlimy tą jego furę. Nie, tu wszystko wygląda spoko. No dobra. Beczki. Solona ryba, kawa. Wszystko prześwietlamy, sprawdzamy przy okazji. Nic chyba więcej nie ma. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko się świeci. Tak, wszystko się świeci. Dobra, to teraz porównajmy. Skrzynka jabłek, o, no też się już nie zgadza, widzę. Beczka z rybami miały być 3, 3 jest. Worek kawy miał być 1, są 2. Worek cementu miał być 3. No list przewozowy, mój kolego, tutaj również się nie zgadza. Jeszcze zobaczymy, czy ty nie masz jakiejś tutaj kontrabandy. Tutaj nic nie ma. Tutaj w aucie.
No, wasza robotca.
No wasza robota.
Madre broniędzy tajem.
Nic nie ukrywasz, chłopie. Tutaj. Tutaj pusto. Towarzyszu, tu wszystko dobrze. Jeszcze zobaczymy silnik. No słuchaj, no nie będę mógł cię wpuścić. Numery rejestracyjne to nie są twoje, silnika nie możemy sprawdzić. Tutaj czysto. Tutaj czysto. No także, no sorry kolego. Ale co? Proszę wejść do pojazdu, mogę go aresztować.
Co tu jest? To wszystko kontrola zakończona. Musisz zwrócić ładunek do pojazdu. Okej. Aresztować cię nie aresztuję, bo kontrabandy nie masz. Tak, towarzysz. Pakuj, zwróć ładunek. Dobra, ładunek załadowany. To teraz mogę ci powiedzieć, że jednak wiesz co? Czas straciłeś, ale no sorki, no dużo rzeczy się nie zgadza. Odrzucamy.
Ona ja nie ta pot.
O no ja, no sorry, no nie, tak to nie będziesz z nami tutaj. Mam nadzieję, że nie przejedziesz nikogo. Ostatnio w ogóle przejechali jednego. Dobra. Siadaj i bujaj trąbę. Ja już wołam następnego. Zobaczymy, czy będzie perfekcyjna. Mam taką nadzieję.
A tajcie warius komandir.
Kierowca nie spełniał wymogów wjazdu do kraju. O kurczę, to co tutaj jeszcze? Coś nie było tak? No data ważności, świetny. Perfekcyjny to nie był? No dobra, nie, no wydaje mi się, że było wszystko w porządku. Nie uciekł nam. Siema towarzyszu. Niczym nie handlujesz?
A rosto proszę pana, a płatu.
Oczywiście, proszę pana. Pokaż, co ty tutaj masz. Co? Co?
Nie tak Aj!
Co?
Kurka, wyżyjedź maszynu, a śladowaty jego.
Szybko. Wsiadamy do fury. Co teraz? Pościg mamy. Eno.
Snego zajnara.
Dawaj, gonimy dziada. Chciał nam uciec, czujecie to? My na pełnej go gonimy. No, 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 zbliżamy się, zbliżamy. Już cię widzę, chłopie. Taki jesteś kozaczek. Chciałeś szybko uciec, ty, tego jeszcze nie było. Dawajcie go, dawajcie. Co my z nim zrobimy, co? I co mam zrobić, jak go dogonię? Jestem ciekaw. O, ale zapiernicza. Gdzie on tu? My też tutaj. Dawaj, zepchnij go z drogi. Kurde.
Kurde, ty co teraz, ej? Gdzie ja mam go gonić? No zatrzymaj, no nie mam... Jak mam go zatrzymać? Zaraz to, kurde, my już szybę straciliśmy. No właśnie.
Otlikso! <laughs> No pas myślarym zganiać. Ale ty wyżowcy rejno, ać powrotny et gondra.
Poddaję się. Super, co? Nieźle, myślał, że nam ucieknie. Natychmiast aresztuj tego drania. No już, muszę wysiąść tędy. Ja ci dam tutaj, chłopie. Dawaj na glebę go.
Onaja, nie tako.
Onaje, no onaje. I już jesteś aresztowany. No i pięknie, widzieliście tego? Wróć do biura na posterunek i odbierz nowe rozkazy. Ważny telefon. A tutaj co? Nic nie sprawdzamy? Kontrabandy może, czy cusik? No dobra, no to wracamy. A dobra, muszę wejść z tej strony jednak. Ty, siedzi tu normalnie, złapaliśmy dziada. Dobra. Włącz światła, włącz silnik. Wsteczny. Po drzewach. Dawaj, dobra. To lecimy. Szybę straciliśmy, więc będzie musiał naprawić nasz mechanik. Muzyczka się zrobiła superancka. Zaraz będę musiał na mapę zerknąć. O tutaj chociażby. Dobra, tu i w lewo. Ważny telefon muszę odebrać, ale mam tego więźnia jeszcze. Mogłem go w sumie od razu do kamieniołomu wrzucić, no ale dobra, następnym razem. No jedź, jedź, co ty tu masz, chłopie? Dawaj, nie ma klaksona.
Maluszek jechał. No dalej, ile tych kilometrów? Szybciej się goniło go. Jadę za jakimś kurczę. O, o. Dobra. Dawaj, furę zaparkuję. Tyłem najlepiej, to w razie co jakby następny chciał uciekać, to my go zatrzymamy. No tak, tylko tutaj nie ma wstecznych lusterek. Dobra, wjechał. Ręka mu wisi w powietrzu, no ale dobra. Słuchaj, towarzysz, ty mi napraw mój... Co my tu ma? Napraw za minus. Azar, co to jest teraz? A, jakiś może nowy.
Maduro.
Już się robi. Dobra, został naprawiony. No dobra, no troszkę nas to kosztowało. Ale tu musimy ważny telefon odebrać. No to wracamy do biura. Dzwoni, ale to uparty. On cały czas dzwoni. Gdzie on jest? Tutaj. Odbierz. Hello?
Wariszu, my zatratili radiosjaza ać brigadu starszyny Gawrilowa.
Pariszu.
Oni madre trpsaja ili krwawo fista terrori ać laso pilnikownaja. Dielo eto ażne, ilio wy madre chórka paszlo. Koresyl Sorokin złożnieje was.
O kurde, ty, tu się robi normalnie jakaś akcja fabularna. No dobra, skontaktuj się z brygadą sierżanta Gawrilowa w Tartaku. No dobra, no to co, to do Tartaku znowu musimy jechać? A co tutaj mamy? O, pistoletem.
Towarzyszu, ać tramoj sebia.
Uważaj na siebie. O, będziemy strzelać? Ja bym wolał napadzie. Dobra, do fury. Do fury. I z tym więźniem, czy już tego więźnia nie ma? Nie, już go nie ma. O.
Eto prabotny aparatniok problema zadon. Eto zaliżno adroni od montre.
Chłopie, nie marudź, lecimy. Dobra, zerknę tylko na mapę. Gdzie teraz? Dobra, w prawo, potem w lewo i jesteśmy. Jakaś grubsza akcja się szykuje. Dobra. Na skróty Asteringsie. Tamten kurczę chciał nam uciec, ale my go złapaliśmy. Zobaczymy, gdzie tym razem dojedziemy. To tu będzie. Mam nadzieję, że nie będzie jakieś strzelanie, bo na klawiaturze to jestem kurczę super dobry. O.
Dobrze, tymi polnymi nikt nie jeździ. Cicho, tu jest jakaś hawira. Co się dzieje?
Ilio budra pachał, ać хорошный работца.
O!
Nie tap to uwarić. Starszyna Gawrilow estio zazdro kryminalow.
No tak, kryminalow.
A si da aralać. A jo madro uświadomica inspektora ili incidentie.
Strzelają do nas te incydenty. Ty, tutaj naprawdę do nas walą. Ja pierniczę. Nie tym, siekiera, gdzie jest mój pistoletem? Co, ja nie wziąłem pistoletem? Yeah. Ty, ubili mi. Aha. <laughs> Okej. I od początku, tak teraz? Tylko że mi bez pistoletem.
Hurka! Opokameno!
Szybko, pomóżcie mi.
Возможно, живатко. Отробую Варишу. Акаристанска вас требует.
Chyba mnie odratują. O ciepany, ty, a ja z nożem na niego. I co? W przekonaniu o twojej śmierci rebelianci uciekają z tartaku. Po godzinie zaniepokojony komisarz wysyła na miejsce swojego zastępcę wraz z brygadą wsparcia. Rano na twojej głowie okazuje się powierzchowne. Niestety towarzysz Soriki nie miał tyle szczęścia. Ty. Ale ty, to było dobre. Odblokowaliśmy coś. Gotowy do pracy. Ukończ piąty dzień szkolenia ukończony. Brawo, gratulacje. Jesteś już gotowy do samodzielnej pracy. Wykonaj poprawnie swoje obowiązki, aby awansować. Wyższa rangą oznacza lepsze zarobki oraz dostęp do nowych funkcji posterunku. Od tego momentu nie będziemy cię już wspierać finansowo. Zadłużenia placówki będzie skutkować natychmiastowym zwolnieniem. Ociepanie.
Wariszu, a ja radny lišto Wasze madro wartnej powdzia.
Rozdział drugi. Fałszywa pomoc.
Lišto was gotów ku służni. Ili raportać komisar, meno lištać was na żerobotcy.
Oho, ho. Łocie, panie. No dobra, to my już tutaj zrobimy sobie pauzunię. I oczywiście zaczniemy ten nowy rozdział, ale już raz zginęliśmy. No to nieładnie, prawda? I zaczniemy sobie właśnie, no już teraz na samodzielnej pracy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się rozwijało. Mam nadzieję, że kurde nie stracę tego posterunku. A więc jeżeli możecie, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to z góry was do tego zachęcam. A ja już się z wami żegnam. To tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć!